Dzień dobry, widzowie, witajcie w pierwszym moim opowiadaniu o weekendowych skokach. Nie zawsze będą one w tygodniu, wiadomo, ale to jest pierwszy tego odcinek, więc poopowiadajmy, co się stało w ten weekend. Najpierw poopowiadajmy o Polakach, to będzie głównym tematem. No i to był pierwszy weekend Macieja Maciusiaka jako trenera reprezentacji Polski. I co o tym mam dużo do powiedzenia, no atmosfera jest, no ale to nie jest najważniejsze, bo chociaż też bardzo ważne, ale wyniki się liczą. No i Aleksander Zniszczoł, zdecydowanie najsłabszy z Polaków, jedyny bez punktów w ten weekend. W pierwszym konkursie bez kwalifikacji, w drugim ostatnie miejsce w konkursie, no nie za dobrze. Paweł Wąsek, no zdecydowanie spodziewaliśmy się więcej po nim po zeszłym roku, sezonie. Teraz bardzo słabo, ale mi się wydaje, że ma talent chłopak i raczej da radę coś ugrać w tym sezonie. Później Piotr Żyła, no on już ma swoje lata, 39 w tym roku będzie, więc za dużo wymagań od niego nie mam, chociaż mógłby się bardziej postarać też z lądowaniem. Dawid Kubacki to samo, no musi zostać dłużej w tym powietrzu, bo on strasznie szybko spada, a ma dość wysokie wybicie. Kacper Tomasiak, co tu dużo mówić, bardzo dobry talent. Myślę, że za szybko go tam chcemy pchać do przodu, ale no niech zostanie w Pucharze Świata, punktuje nam, to się liczy. Kamil Stoch, nie spodziewałem się, że będzie takim liderem. Bardziej spodziewałem się, że ten Paweł Wąsek już nawet Zniszczoł może. No ale jeszcze się okaże pewnie na koniec sezonu, że nie skończy kariery, no bo to będzie najlepszy nasz Polak, chociaż kto wie. No a teraz w ogóle o konkursie, no to Ryoyu Kobayashi jest teraz, że prowadzi generałkę, jest na pierwszym miejscu, na drugim Domen Prevc i na trzecim chyba jest Tschofenig, jeśli dobrze pamiętam. No Kobayashi jest bardzo dobry ostatnio już od lata. Philipp Raimund trochę słabo niż sam pewnie od siebie oczekiwał. Felix Hoffmann to jest po prostu wow, nie wiem, skąd on się wziął, chociaż o nim już słyszałem dużo, ale nie spodziewałem się, że tak zacznie skakać. No i Austriacy znowu trochę mała dominacja. W drugim konkursie już mniejsza, ale dalej czterech Austriaków w top 10, no proszę was. No to chyba tyle do powiedzenia. Dziękuję za wysłuchanie. Do następnego.